Witam was wszystkich serdecznie, serdecznie w kolejnym odcineczku z Saints Row 4. Dzisiaj się widzę z wami dzień przed, gdy nagrywam, więc fajnie chyba. Ale z wielkim bólem się z wami witam. Już naprawdę cierpię. Cierpię teraz. Nawet nie chcecie wiedzieć jak bardzo. Iż naciągnąłem sobie coś, albo tak, w sensie naciągnąłem sobie coś. Czy to praca, czy to ten. O, się przycina. Gram sobie właśnie w Saints Row, bo stwierdziłem, że to jest najbardziej chillerska gra, którą taką mam ochotę, a i tak nie mam siły za bardzo się ruszać, ale nie miałem ochoty już leżeć i oglądać serialu na dzisiaj, czyli na jutro. Też muszę mieć film, czyli na kiedy wy to oglądacie. Jest ciężko, ciągnąłem sobie chyba mięsień na plecach z lewej strony na górze i no normalnie nie mogłem wczoraj nawet chodzić, nie? Więc ja wam powiem, że jest ciężko. No ale stwierdziłem, że chociaż sobie ponagrywam może, bo chociaż coś porobić. Więc tak, jestem tutaj, mam ulepszenie, mamy rzeczy, coś tam poogarniamy. Hakowanie, więcej czasu. Spoko. Właśnie byśmy porobili te wszystkie misje dodatkowe, żeby mieć spokój i mieć fajnie.
Zinyak's only as good as his soldiers. Take out this patrol.
Tak, a ja muszę trochę podpoczywać, więc jest spoko, jest zabawa. No, już się świetnie bawię, naprawdę miło tak wejść do jakiejś gry po tym czasie, co leżałem teraz w łóżku. Dzień wcześniej było wszystko ok, ale przewaliłem prawdopodobnie z ćwiczeniami. A w pracy oczywiście, jak świetny człowiek jestem, no bolało mnie ok, ale co zrobiłem? Zrobiłem pompkę, żeby zobaczyć, czy może wyjdzie mi to. No i weszło mi jeszcze bardziej, aż nie wiem, czy mi właśnie naderwałem sobie coś. Mam nadzieję, że nie, może naderwałem sobie mięsień, ale boli jak cholera, tyle wam powiem. No zobaczymy, jak to będzie. Na razie możemy sobie ulepszyć super skok o wysokość. No i mamy najlepszy skok. Zobaczmy, jak wysoko. O, cię panie, ale to pięknie wysoko jest. I zaczynamy zabawę powoli. Na ostro. Da.
Bugger had it coming.
Muszę się trochę rozerwać, naprawdę. Potrzebuję tego.
Naprawdę, jest taka świetna zabawa. Tu, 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 tu. Dobrze jedynie, że jest weekend, bo dzisiaj jest piątek. W piątek nie mogłem pójść do pracy, gdzie miałem tyle pracy w pracy i nie miałem ochoty zostawać w domu, ale no co. Czasami trzeba.
Virus has helped destabilize the simulation. I found an insert point.
Dobra, chociaż nas nie gonią teraz dzięki temu. Tylko po to, co zrobiłem.
Yeah!
Trzeba zbierać klasy, trzeba wszystko robić. No dzisiaj pewnie sobie posiedzę przy tym, no tyle, ile dam rady. Bo siedzi mi się ok. Jeżeli siedzę teraz w tej pozycji, to siedzę, jeżeli się przesunę, to już mnie boli. Ale no nie mogę już leżeć, no już mam dosyć leżenia, wiecie jak to jest, jak chory jesteś, to już dochodzi ten moment, kiedy jesteś ten, a ja bardzo szybko i bardzo szybko mi dochodzi ten moment właśnie.
Oh, yeah!
Dobrze, mamy sprint nieskończony, a szybowanie bardzo mało zużywa. Jest to masa rzeczy do roboty.
Did you notice who I was?
Oho, ho. Gdzie mam mojego spela? Jak mojego spela wybrać? Czekajcie, nie mam spela. Dlaczego nie mam spela?
Logical idea, mates.
Nie wiem, gdzie mój spell jest. Czemu nie mogę go użyć? Nie wiem, jak zmienić spela. Szybko. Wiecie co, muszę zobaczyć w opcjach. Sterowania. Pieszo ogólne, menu broni, poprzedna broń, menu hub. O, G. O. Ale ja ogólnie moc wolę używać wybuch, elementy. Eksplozja.
No. Teraz mogę się bawić. Bo trochę mówię, muszę się przyzwyczaić. Jak ostatnio wam mówiłem, bardzo tak naprawdę dużo gier zmieniam, żeby nadrobić wszystko to, czego nie mam zrobione. No i niestety, no. Trzeba porobić to, co można. Czy mogę sobie zadzwonić po kogoś? Co tu są za postacie? Szurnien, co to jest? Co tu się dzieje? Szurnięty Mikołaj.
That's right, line up for a whooping.
Ale się tu odpierdziela baniana. Mam Mikołaja po swojej stronie.
This engine is running rough.
Dobra, masakrujemy wszystkich. Tak, to wszystko jest takie dziwne. Nie dlatego, że jest zbugowana, że jesteśmy właśnie w grze. Szurnięty Mikołaj naprawdę jest szurnięty. Jak to jest popsute, nie? No ale właśnie niszczymy tu świat tak naprawdę.
If Santa's me and I am he, then with Mrs.
Mój piękny Mikołaj.
Claus I too can be.
No chociaż partnera. To jest świetne. Mam nadzieję, że będzie za mną tak daleko latał.
We found some code in this car. Jack it and remove the code from the simulation.
No myślę, że się będzie tepał za mną. Mam nadzieję. Co mam ten zrobić? Ja nawet nie wiem. Mój komentarz dzisiaj będzie naprawdę spokojny, bo wiecie jak to.
Nice day to be me.
Dobra, spierdzielamy pojazdem. Mamy jeszcze ze sobą świętego Mikołaja, który jest szurnięty, ale z nim to jakoś pójdzie. Nie wiem, czym jest ten pojazd i co z niego będziemy mieli. Jak działa to, że zabieramy jakiś pojazd, ale nie narzekamy.
Oh, I never
I jeszcze nas cholery dwie gonią, no. Jedziemy jeszcze 500 metrów. Tu nie boimy się, możemy wierzyć we wszystko, jesteśmy w świecie wirtualnym.
This piece of shit better not break down on me again.
Dobra, nie aż tak. Dobra, to tutaj. Pięknie. Mamy wirusa. Nie wiem, gdzie jest nasz Mikołaj, ale jest. Premie. O. Mamy pieniędzy 33 tysiące, a możemy, nie wiem, na przykład zdrowie, obrażenia od wybuchów. Zdrowie sobie, rzeź przechodnik, zbierana ilość. O. To się przyda. To też, bo jeżeli przechodnik przypadkowo zabije, to nie będzie taki useless kill, że będę miał jakieś żarełko dalej. Zapiszę sobie oczywiście. Jezu, jaki mój komentarz dzisiaj będzie oschły, tak jak moje życie. Ledwo ruszającego się człowieka.
Kinsey says racing causes the simulation to freak out. I like the sound of that.
Czym więcej przejmujemy, tym bardziej system wariuje. Dobrze wiedzieć.
Oh, yeah!
Świetnie. Zamknięta strefa.
Yeah!
Dobra, super wyścig przed nami.
Nobody else comes close. Next time you should run.
Well, glad the police found this.
Dobrze nam idzie?
Damn, this is impressive.
Lecimy szybko. Bez pierdzielenia.
After this gets Nobody can catch me.
Pięknie. Pięknie, żeśmy polecieli. Teraz zbierajmy te wszystkie bonusy. O, spotkanie się z Kitem na statku, czyli kolejną rzecz dostaniemy.
Not a bad fuck you to the asshole in charge.
Super.
See me when you want to finish this.
Zbieranie tych rzeczy to jest piękna zabawa. Pewnie trzeba będzie na końcu zgrindować to.
Oh, yeah!
Dobra, lecimy do teleportu z Kitem, się spotkamy na statku. Pamiętam, jak go pomyliłem z Pierce'em. Aż mi smutno, że go pomyliłem. Jak mogłem Pierce'a pomylić?
Nobody's...
Szybowanie jest chyba szybsze od samego sprintu. Czy mogę się mylić? Przy okazji sobie wezmę sklepik. Uuu. No bo kurde, strzelacie do mnie. Pierdziele. Idę z Kitem się spotkać, bo nie mogę. Bo czułem tą presję czasu, że zaraz mi zaczną atakować mnie.
Guess we'll zip. Couldn't be better.
O, teraz bym dał radę. <laughs> System mi zakłócili tym strzelaniem. I do kościółka naszego. Misja Kida to jest świetne właśnie przeszkolenie i zabawa.
Found some more ways to show Zinyak who's really in charge here. I'll walk you through them.
Sounds good to me.
No i więcej czasu na hakowanie i to mi się podoba. Ja uwielbiam hakować. Sąd Najwyższy, strój <laughs> Rudiego. Może zrobimy jedną główną misję? Dawaj. Zobaczymy, co nam dadzą tam. Mam już 21%. To szybko nam idzie ogólnie, to mi się nie podoba, bo ja bym chciał dłużej tą grę grać.
Greetings. If you want to find and rescue your friends, you will meet me at my rift. Goodbye.
This should be interesting.
No kidding. Does this guy really think we would just trust some random ghost in the machine?
What if it's a trap? What's the worst that can happen?
I die, you die, we all die. Any combination that involves death at all, really.
Pewnie nowe akcje otrzymamy.
Yeah!
No, wygląda to nieźle. Pewnie nowa akcja jakaś.
You will need to leap from platform to platform. By changing the red platforms to blue, the power connection to this simulation will remain open. The closer you land to the center, the stronger the connection.
Czyli muszę po jednym, czy mogę raz?
I'm not finishing this until you tell me how you can help my friends.
I know how to navigate the Zin systems and travel between them. If you can find the right simulation, I can open a gateway between that one and yours.
Oh, that's real convenient. Why should I trust you?
Because I have no love for the Zin, as I was once their prisoner too. I have been stuck inside the Zin simulations creating rifts, which cause chaos for Zinyak, though the Zin inevitably shut them down.
So what? You want me to be your errand boy?
Your help ensures I am able to keep them open permanently, a benefit to us both.
Can you have done this on your own?
My body has long since died. I implanted my consciousness into the main simulation computer many years ago.
But even though you have no body, you're still gonna help me, right?
I cannot. That is, not unless you find me a physical, mobile form I can download my memory matrix into first.
That sounds like a lot of work for a vague promise.
Unlike humans, I keep my word and pay my debts. Besides, you know you need me.
Jezu, ja się tak skupiam na tym.
What's next?
My access code is 1331. Use it when you find me a suitable form.
Trzeba będzie zrobić idealnie, żeby to zrobić. O Jezu. Ciekawe, czy to czas jeszcze, jak szybko to robię. Essie ukryła się w mieście, więc jeszcze nie znajdźcie i ukończ wyzwania. O, kolejne nagrody. Pięknie to wygląda, nie? Główna misja taka szybka. Dobra. Mamy cash jakiś. Ulepszenia, mamy jakieś premie nowe. O. To jest bardzo ważna informacja, raczej rzecz. O! Super siła. Trzeba w super siłę zainwestować. O, ale mnie boli. Naprawdę nawet nie wiecie, jak mnie boli. Dam radę. Zmniejszenie obrażeń podczas super sprintu. O, ulepszenia, zobaczmy, może element, ładowanie. O! Szybsze ładowanie będzie super. Bo mnie zawsze denerwuje, jak wolno się ładują te skille. Czy denerwuje? Bardziej się irytuje, bo już chcę użyć. Się maszyną do zabijania. Palące uczucie. Znajdźmy jeszcze jakąś specjalną misję.
I want to make sure you are paid for your aid in keeping my rift open, and to ensure you see that I am willing to help your cause.
Paid? How?
I have found new code which allows you to change the element of one of your powers.
Do you have a place I can test this?
Indeed I do.
Dobra, wiemy o tym, bo już używamy wybuchy.
Teren kontrolowany przez obcych. Ja, bo to jest sklepik, wiecie? Ja bym sobie go wziął od razu, jak go widzę. Ma o wiele więcej czasu na ten hakowanie, co my tu mamy. Nie, bo to mogło być tutaj. Powiem, że to mnie trochę boli, bo nie wiem, jak to zrobić. Nie, bo nie ma do góry, więc nie mogę. Mogę zrobić w dół i do przodu. Mamy to. To już mi trochę zajęło. Czy to jest ten most? Pamiętacie? Tutaj w tym miejscu. Nie, w tamtym miejscu. Johnny, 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 nasz zombie Johnny był. Zombie Johnny.
Oh, yeah!
Dobra, lecimy dalej. Nie ma czasu do stracenia. Ciekawe, co nam tutaj powie.
In order to use this element, you will need to manually alter your power.
Manually?
Yes, I have created this tutorial message to explain how to do so.
Well, that's handy.
Now use your fire blast on those people. It will ignite anyone in the blast radius.
Like I'd lose that. This would be great at a barbecue.
Zobaczcie, tak można zmieniać szybko. Spoko wiedzieć taką opcję.
More element types exist in this simulation for various powers, if you are able to find or create the code, that is.
Thanks for the help.
It is not help, only repaying my debt. Now I will let you continue on your quest to find me the body you promised.
Mamy znaleźć mu ciało. Pięknie.
Mamy nową rzecz, piromanię. Super misja, króciutka. Dobra, zhakujemy sobie coś po prostu na koniec odcinka, żeby nie zostać z pustymi rękami.
My car smells.
Oj, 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 dobra, zobaczmy teraz. 2, 3. To było w miarę proste. Nie powiem. No i dobra, co? Może zabijemy jeszcze ten oddział tutaj obcych, co jest.
Getting to work faster. Yeah! Nice day to be me.
Jesteśmy super silni, to trzeba to używać, nie? Panowie, uciszcie się tam. Pięknie. Pięknie, mamy kolejną rzecz. Ja wam tu dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia do kolejnych odcinków. O, jestem już przemęczony po jednym odcinku, więc pewnie na kolejny nagram sobie za chwilę. Cześć.